Czy zastanawiałeś się, jak w Twoim organizmie dochodzi do odkładania się komórek tłuszczowych? Procesy lipolizy i lipogenezy, czyli usuwania i tworzenia się komórek tłuszczowych, zachodzą nieustannie w naszym organizmie. Oczywiście, jeżeli dochodzi do zaburzenia tych procesów na miano jednego albo drugiego, to wówczas mamy albo chudnięcie, albo tycie. Jeżeli przyjmujemy zbyt dużą ilość kalorii, a nie spalamy ich, no to wtedy procesy lipolizy są spowolnione, dochodzi do zwiększenia procesów lipogenezy, czyli do tworzenia się komórek tłuszczowych. Procesy te również zostają zachowane, jeżeli nie mamy odpowiedniej ilości wody w naszym organizmie, dlatego picie wody jest bardzo ważne zarówno w codziennym swojej diecie oraz również jak korzystacie z zabiegów kosmetologicznych. Ponadto bardzo duże znaczenie w równowadze, homeostazie pomiędzy procesem lipolizy a lipogenezy odpowiadają hormony, poziom leptyny oraz insuliny. Dlatego także bardzo ważna jest odpowiednia ilość i jakość snu, aby wszystkie procesy zachodziły i organizm regenerował się prawidłowo. Na drodze po wymarzoną sylwetkę bardzo dobrze, oprócz podstawowych zasad higieny, które należy codziennie stosować w swoim codziennym życiu, są również zabiegi kosmetologiczne, do których należy kriolipoliza, lipoliza iniekcyjna, ultradźwięki, czyli lipoliza bez, liposukcja bez skalpela, termoaktywny zabieg wyszczuplający, endermologia, żelazko, celulogia, presoterapia. Także jak widzicie, wachlarz, wachlarz zabiegów kosmetologicznych jest bardzo bogaty. Jeżeli i Ty chciałabyś ujędnić oraz wspomóc swoje ciało w procesie odchudzania, serdecznie Cię zapraszam do naszego gabinetu na zabiegi kosmetologiczne wpływające na ujędnienie, odmłodzenie, zregenerowanie i wspomaganie wyszczuplania.